No i będzie dobry, witam Was serdecznie w kolejnym wideo raporcie w Drim Car. I tak jak na miniaturce Ford Kuga. Słuchajcie, za mną dokładnie pacjent z miniaturki Ford Kuga, rocznik dwa tysiące trzynaście. Auto popularne, auto popularne przez to, że jest ciekawym samochodem, ciekawym suwem, e, o fajnym wyposażeniu, fajnych tak naprawdę podzespołach, silnikach, e, no i często wybieranym jest tym modelem, które porusza się po polskich drogach. I nie tylko ten model, bo jest jeszcze do tego Ford E D G E, czyli auto ze Stanów, co ma praktycznie identyczną płytę podłogową. E, I co tutaj jest do roboty? Tutaj jest do pracy wykonania konserwacja podwozia, ale z piaskowaniem, bo nawet płyta podłogowa, choć po ujęciach, które Wam przebiję w rogu, e, świadczy o tym, że jednak tej korozji jest dosyć sporo i trzeba ją usuwać, to najbardziej newralgicznymi miejscami, myślę, są elementy zawieszenia, czy to tylny wózek, czy to przedni wózek. I w tym filmie i w tej prezentacji zobaczycie, jak to wykonujemy na tym modelu auta, taką pełnowymiarową renowację płyty podłogowej w standardowej usłudze firmy Drim Car, gdzie ściągamy tylne zawieszenie, przednie zawieszenie, podwieszamy silnik, rozpinamy magiel, e, rozbieramy na zawieszenie na części pierwsze, piaskujemy, lakierujemy, piaskujemy płytę podłogową i robimy ją w konserwacji mix kauczuk i polimery. I to właśnie będziecie mogli obejrzeć, a na końcu dowiedzieć się cenę, bo my się cen nie wstydzimy. Także serdecznie Was zapraszam, usiądźcie wygodnie, zaprezentujemy pacjenta i przypominamy siedem dziewięć osiem osiem cztery trzy dwa sześć siedem numer telefonu nasz, trzydzieści dziewięć dwieście Dębica, tu nas znajdziecie. Lećmy na prezentację i zaczynajmy pracę. Będę mili Państwo, zobaczcie sami, co my tutaj mamy. Ford Kuga, często spotykany samochód z gamy S U V-ów. Samochód, który do nas trafił na renowację płyty podłogowej. Samochód, który zazwyczaj ma dosyć mocno skorodowane elementy zawieszenia, a i płyta podłogowa po demontażu i rozbiórce świadczy o tym, że potrzeba tutaj prac e, i obróbki strumieniowo-ściernej, a więc, pias-, a więc piaskowania. My w tym momencie jesteśmy przy naszym Fordziku, który jest już rozebrany. Ściągnęliśmy całe tylne zawieszenie, zbiornik paliwa, e, wyciągnęliśmy wszystkie detale i elementy, odseparowaliśmy, by odsłoniła się nam płyta podłogowa. Odsłoniły nam się wnęki tutaj, gdzie są mocowane wahacze wleczone. Zobaczcie sami, jak to wygląda. Ale oczywiście korozja, która jest rozsiana po tym podwoziu, może nie jest w stanie takim, którym trzeba byłoby pomyśleć, uch, mogą być ubytki blacharskie, ale jest jej na tyle dużo, że jest rozsiana co tak naprawdę każdy centymetr i co każdy zgrzew. E, widać ewidentnie, jak jest odparzona ta płyta podłogowa. A w tych miejscach, w których nie widać rudych plam, po przybliżeniu można zobaczyć taką odparzoną strukturkę, która świadczy o tym, że tutaj ten podkład już tak naprawdę trzyma się na włosku. E, wszystkie punkty, wszystkie elementy, które mogły nam zasłaniać tak naprawdę to podwozie, mieliśmy, mamy już tak naprawdę odsłonięte i przygotowane pod piaskowanie. E, z przodu również pozwoliliśmy sobie na demontaż zawieszenia. Silnik u góry podwieszony, rozebrany cały przód. Mamy rozebrane MacPhersony, mamy tutaj odsłonięty cały przedni bocian, e, mamy ściągnięty cały wózek z maglownicą. Dzięki temu też możemy sobie tutaj też obrobić tą powierzchnię No w każdym zakamarku. Najbardziej skorodowane elementy to również właśnie ten, to przednie zawieszenie i ten przedni wózek, które są, no generalnie nie da się z tym nic zrobić, jeśli nie zostaną zdemontowane. Ale też nie tylko, bo w przedniej części widać, ile jest takich plam, odparzeń za kołem na przykład przednim, tutaj w tym miejscu, gdzie schodzi się słupek i próg, ile tych punktów korozji występuje. Widać, że jest to spiaskowane tak naprawdę od uderzeń, od kamieni i warto to zabezpieczyć. Kolejną kwestią, którą można zauważyć, że ta fajna konserwacja, która jest wzdłuż tutaj samochodu położona, no miło by było, gdyby znalazła się wszędzie, ale niestety ranciki progów mogłyby być zakonserwowane, ale nie są, dlatego ta korozja tutaj ładnie się pojawia. Łączenie wzmocnienia podłużnicy, dlaczego nie ma mas uszczelniających na szwach? Mogłoby tutaj wnieść naprawdę dużo i zabezpieczyć tą przestrzeń. To samo tyczy się we wewnętrznej części tunelu, czy drugiej strony analogicznie. Punkty pod mocowaniami oczywiście przewodów również tutaj mają swój stan taki nie za bardzo optymistyczny, jeśli chodzi o ich wizerunek. No i płyta w przestrzeni tutaj nad zbiornikiem paliwa, czy tylna część, jeśli chodzi o wzmocnienia, w miejscach, w których zmontowany wózek, z miejsca wzmocnień podłużnic, wszystko gołe, bez mastyk, bez mas. Wszystko jest tak naprawdę golusieńkie. No i w tyle, ile mamy konserwacji oryginalnej, no to tak naprawdę ta tylna część tutaj, e, wanna tylna ma na sobie konserwację, reszta wszystko to jest golas. Także przechodzimy do etapu, w którym będziemy piaskować tą płytę. W następnym ujęciu Wam przedstawię, jak ona wygląda po piaskowaniu i będziemy omawiać oczywiście też dalsze czynności. Lecimy do kolejnego ujęcia. Słuchajcie, to jest oczywiście jeszcze zawieszenie do naszego Forda, zawieszenie tylne, które tak naprawdę jest przed rozbiórką na części pierwsze, bo oczywiście przed obróbką zostanie to wykonane. E, między innymi też jeśli części eksploatacyjne będą wymagały wymiany, to też zostaną wymienione. A więc e, kolejny wizerunek z tym zawieszeniem, jak będzie już w częściach. Zawieszenie do Forda, zawieszenie do Subaru, zawieszenie do Jeepa. Tych zawieszeń oczywiście trochę mamy, bo standardami w firmie Drim Car jest to, że zawsze przy renowacjach płyty podłogowej zawieszenie nie jest tylko i wyłącznie ściągane i zapomniane, tylko jest rozbierane na części pierwsze, piaskowane i kompleksowo wykonywane. Nie rozbieramy tutaj naprawdę i nie rozdzielamy sobie tylko pracy najbardziej przyjemnej, a ta już mniej przyjemna zostaje schowana do lamusa, tylko wykonujemy to kompleksowo. No i moi drodzy mili Państwo, jesteśmy przy Fordzie, a Fordzio już jest po piaskowaniu. Zobaczcie sami, jak wygląda ta płyta podłogowa. Srebrna, uwolniona od rdzy. Mamy tak naprawdę przebicia e, i ciemniejsze, i jaśniejsze plamy, bo mamy i jeszcze resztki tego fabrycznego zabezpieczenia i już surową, czystą stal, e, czyli miejsca, w których całkowicie została odparzona struktura zabezpieczenia i jest golusieńka, surowiutka, narażona już na korozję, e, czysta e, stal, e, którą będziemy oczywiście za niedługo zabezpieczać podkładem epoksydowym wysokocynkowym. E, I teraz przejeżdżając po całości płyty podłogowej, mamy tak naprawdę każdy skrawek tej płyty przepiaskowany. Oczywiście również nawet i przednie, e, przedniej części tu, po przestrzeni pasażerskiej, konserwacja oryginalna została przepiaskowana, bo zostały wszystkie tłuszcze i wtrącenia e, z tej konserwacji wyczyszczone. E, mamy oczywiście wszelkie punkty pod elementami e, przewodów hamulcowych czy to paliwowych. Mamy tutaj również elementy wzmocnień i podłużnic na stronie lewej, które Wam prezentowałem. No i przechodząc do przedniej części, Te wszystkie miejsca, które były skorodowane w okolicach wózka przedniego, również są obrobione, jak to i z jednej, tak i z drugiej strony. E, oczywiście kielichy też nie zostały pozostawione, została e, gradacja i struktura poprawiona, punkty i odprażenia zostały usunięte, a więc jesteśmy gotowi do podkładowania. E, ścierniwo, które wykorzystywaliśmy do obróbki, zostało już wydmuchane i wyczyszczone z profili zamkniętych. E, zaczynamy oklejać wszelkie gwinty, detale, e, pierdółki, które nie powinny zostać wylakierowane, nie mogą zostać zabrudzone. W standardach Drim Car musimy zachować oczywiście i zadbać o wszystkie te szczegóły, a więc lecimy do kolejnego ujęcia i później już opowiemy coś na temat podkładu. No i będą, drodzy mili Państwo, z Fordzio jesteśmy przy ujęciu kolejnym, a tu już przed Wami konserwacja? Nie, jeszcze nie. To, co jest kremowe, to jest podkład. Podkład epoksydowy wysokocynkowy. Tak jak mówiłem wcześniej, rozlewamy, nakładamy. Materiał, który no, związki stałe u niego tutaj występują w dosyć obszernej ilości, a więc dwa kilogramy jeden litr. Tak, takie właśnie parametry charakteryzują podkład z serii ciężkiej. I teraz tak, oprócz tego podkładu rozlanego w dwóch warstwach na podwoziu, pompą hydrodynamiczną, bo to też trzeba podkreślić, że to nie jest jakiś rozcieńczany i chrzczony materiał dla lakierników, którzy rozlewają go po nadwoziach samochodu, tylko jednak to jest produkt taki typowo przemysłowy, gęsty i jednak ten sprzęt trzeba tutaj stosować tak zwaną pompę hydrodynamiczną, by go w ogóle rozprowadzić. To, co teraz widzicie, te czarne kreski, to są masy uszczelniające rozlane na łączeniach blach. To, czego mi brakowało, to o czym wspominałem na samym początku, e, dlatego też uzupełniliśmy te masy i kolejnym elementem będzie rozlanie. Tak jak widzicie, taśma tutaj idzie wzdłuż, taka rozklejona, to jest krawędź, w której będziemy rozlewać po całej długości w pełni masy polimerowe. Masy polimerowe, e, które będą chroniły od uszkodzeń mechanicznych wzdłuż linii kół, no i też poprawiały walory akustyczne. A środek samochodu, czyli tutaj mamy całą tą wewnętrzną część, zrobimy w konserwacji kauczukowej. I taki wariant usługi został dobrany. Yy, a więc tak, formalnie przejdźmy po prostu po płycie, zobaczmy, jak to wygląda. Nadkola tylne, przednie, prawe, czy to nadkole lewe. Wszędzie już tutaj te materiały są rozprowadzone, progi od dołu, przestrzeń pasażerska, no i oczywiście tylna część tu, gdzie mamy całe tylne zawieszenie. Lecimy do kolejnego ujęcia. No i będą, mili Państwo, zobaczcie sami, mamy czernie. Czerń na naszym Fordzie oznacza, że prace antykorozyjne są już w osiemdziesięciu procentach wykończeniowo zakończone. Yy, o czym tu mowa? Mowa tu o konserwacji kauczukowej i masach polimerowych, które rozlaliśmy. A rozlaliśmy je wzdłuż linii tak naprawdę samochodu, po nadkolach, tylnych podłużnicach, e, poprzednich nadkolach, po podłodze, po progach od strony zewnętrznej czy to wewnętrznej. Zobaczcie sami, widać charakterystyczną strukturę materiału. Masy polimerowe po prostu to jest guma, która rozlana jest po każdym elemencie E, tutaj wzdłuż linii kół, gdzie jest to zrobione naprawdę produktem o dużej gęstości e, i świetnych warunkach od e, zabezpieczeń od uszkodzeń mechanicznych. E, oczywiście konserwacja kauczukowa nie gorsza, ale już rozlokowana wzdłuż linii kół, czyli wzdłuż e, przestrzeni pasażerskiej samochodu, czyli tutaj mamy ten e, pas środkowy e, i znów polimery i masy polimerowe rozlokowane wzdłuż e, prawej strony i prawej części naszego auta, czyli nadkola, podłużnice, e, no i oczywiście tutaj przejście, zejście przy wnęce, przy wahaczu wleczonym, montażu wahacza wleczonego, razem z takimi charakterystycznymi półeczkami, które w Fordzie no, ha, ha, rzeczywiście były najmocniej skorodowane. E, oprócz tego, patrząc teraz z tej perspektywy, mamy przejechaną już całą płytę od nadkoli po płytę podłogową. E, przejdę dla formalności też po nadkolach przednich. Oczywiście pod, pod nakładkami progowymi również mamy to wykonane. E, kielichy i całe nadkola przednie również są oczywiście rozlane. Widać te masy, które były uzupełniane po podkładzie epoksydowym. E, całe nadkola z bocianami są ładnie do góry rozlokowane, rozlane. W przedniej części, tu gdzie nie mieliśmy, nie mamy już wózka, czyli miejsce wokół maglownicy, to przejście tutaj przy mocowaniu, czy wejście na podłużnicę wzdłuż silnika do samego przodu. To wszystko oczywiście również mamy ładnie zrobione. I analogicznie wygląda to w ten sam sposób z drugiej strony. Widać ewidentnie odcięcie dwóch materiałów, czy to konserwacji polimerowej, czy to konserwacji kauczukowej. Oczywiście mamy też wykonane profile zamknięte, do czego zaraz chcę omówić. Dla formalności przejeżdżam każdy skrawek płyty. Jest to wideo raport. Chcemy zaprezentować każdy detal, każdy element, który został przez nas wykonany, bo nie zostało nic pominięte. I wygląda zacnie. Zacnie na tym etapie, ale jak zaczniemy rozklejać detale, które e, nie powinny być wylakierowane, powinny być schludne i czyste, to tak naprawdę ta robota zacznie się tak naprawdę, tak naprawdę, tak naprawdę po raz kolejny raz naprawdę e, przedstawiać troszeczkę w innych wymiarach, bo na razie to jest po prostu czarne, e, a detale mają być, mają podkreślić to, że elegancja i kultura naszej pracy i naszej profesji to jest coś, co jest na najwyższym poziomie. Oprócz tego profile zamknięte, woski rozlane w każdym zakamarku, obficie. Mamy już zalane wszelkie elementy podłużnic. Zobaczcie sami, jak to wygląda. E, mamy ten wosk rozprowadzony na gorąco. Jest to też bardzo ważna kwestia, bo on, gdy jest na gorąco rozprowadzany, nie jest chrzczony, e, czyli jego walory i para-, parametry zostają jak najbardziej e, techniczne zachowane, ale jego gęstość po prostu się zmienia. Na gorąco jest rzadki, jest płynny. Dzięki temu też świetnie penetruje nam wszelkie elementy profili, wszelkie elementy łączeń blach. Dzięki temu wypływa po prostu z każdego zakamarka. Na każdym łączeniu gdzieś w przebitkach możecie zobaczyć, gdzie byśmy nie popatrzyli, to dostrzeżemy, że ten Wosk się wylewa z tych profili bardzo dobrze, bo właśnie on ma zalać nam wszelkie łączenia blach, spenetrować te miejsca, wyizolować od wilgoci wody i soli i zostać tam zastygając, czyli po prostu materiał zastygnie, e, o, wyschnie, wyschnie. No będzie ta temperatura zrobi się niższa, zgęstnieje, nie będzie już w stanie płynnym, e, wyizoluje te punkty i zabezpieczy. No i wtedy będziemy wiedzieli, że mamy na sto procent już elegancko zabezpieczone również profile zamknięte tego podwozia. Dobra, drodzy mili Państwo, tak wygląda płyta. Na tym etapie zaczynamy się brać za rozklejanie i przechodzimy do elementów zawieszenia. No i tak, drodzy mili Państwo, zobaczcie sami, cała kupka części od Forda, która leci w tym momencie na piaskarnię. Przebieram się w strój do piaskowania, piach, piach już nasypany i obróbka strumieniowa ścierna. Czas zacząć. Trochę pracy mamy, ale się nie poddamy. Lecimy, bo wizerunek już Forda naprawdę wygląda smacznie, a teraz jeszcze chcemy zadbać o te elementy, bo to, szczerze powiedziawszy, nawet i w młodszych rocznikach, w samochodach kilkuletnich, czy to jest Ford Kuga, czy to jest też E D, E D G E, tak to się mówi? Ja to mówię wypowiadać się pewnie wypowiadam niepoprawnie, ale wiecie, o którego Forda chodzi ze Stanów. To jest ta sama płyta podłogowa i ten sam problem, zawieszenie, ono koroduje sakramencko. Lecimy do kolejnego ujęcia. No i bęk, drodzy mili Państwo, zobaczcie sami, jestem w trakcie piaskowania. Piaskujemy i wszystkie elemenciki od naszego Forda na srebrno wyczyszczone. No już tego troszeczkę, dosyć sporo e, obrobiłem, także mamy wypiaskowane e, wzmocnienia, poprzeczki, wahacze wleczone, przednie wzmocowania, e, czy to są inne podzespoły i elementy, zwrotnice, niezwrotnice, e, poprzeczki, wózek przedni w całości oczywiście. Wszystko ładnie na srebrno wygłaskane. Mm, słuchajcie, to są rzeczy, które teraz po tym etapie za chwilę trafią na oczyszczanie z tego ścierniwa i tego pyłu do oklejania, zabezpieczania. Oczywiście zwrotnice, tak jak widzicie, mamy tutaj zabezpieczenia takie kostiumowe, które chronią nam dodatkowo elementy łożysk od zapylenia i zabrudzenia. A oczywiście do lakierowania również będą te elementy przygotowywane, wydmuchane i oklejone, by można było położyć na to podkłady, podkłady, a później lakier docelowy. Jestem w trakcie, bo to są rzeczy, które już zdążyłem zrobić, ale jeszcze mi zostało całe tylne zawieszenie, drążek stabilizatora i tam hak też chciałbym odświeżyć. W międzyczasie piaskując te elementy, no przepiaskowało się nam ten tylny wózek tak, jak to mówią, międzychodem, ale co możemy zauważyć? Różnicę i grubość powłoki tej korozji, która jest na tym wózku, dzięki temu, że właśnie mam przerwę i mogę, e, mogę taki niedopiaskowany wózeczek Wam pokazać. Struktura i wżery, które tutaj są, Świadczą o tym, że rzeczywiście ta korozja rozlegle o, była na, rozlegle e, już zainfekowana na całości tego wózka e, i wypiaskowanie właśnie tą metodą strumieniowo-ścierną daje nam możliwość usunięcia też sporów i wżerów. No w tym momencie tutaj to wszystko, co jest przepiaskowane, to jest tak naprawdę wypiaskowane z przypadku, czyli po prostu piaskowałem inne elementy, a to się przy okazji wypiaskowało. No ale jak popatrzymy na te miejsca, w których na przykład elementy zawieszenia mamy, znajdźmy taki mocno skorodowany może element, gdzie gdzieś było widać, ile tego było. Może ta belka. Zobaczcie sami. Ta belka też miała dosyć sporo korozji i też dosyć sporo wżer. Dlatego ten wizerunek przed wami jest taki, a nie inny. I zobaczcie, piasek wybił ją do zera w, w tych wszystkich zakamarków. E, dzięki czemu ta korozja nie została tak naprawdę oczyszczona gdzieś mechanicznie, oczyszczona połowicznie e, i rozmazana na płaskiej powierzchni, tylko dokładnie wybita tak naprawdę z materiału, usunięte wszystko to, co jest luźne. No a taka właśnie korozja jest materiałem luźnym, materiałem niestabilnym. E, także kolejny etap to kończenie prac i dalszych czynności z tylnym zawieszeniem. W międzyczasie chłopaki zabierają te części, odmuchają, czyszczą, oklejają. I widzimy się pewnie w ujęciu, w którym już mamy wszystko wyklejone, zabezpieczone i przygotowane do nakładania lakieru. Także lećmy do kolejnego ujęcia. No i bęk drodzy mili Państwo, mamy to, mamy naszego Forda i jego elementy już w lakierze. Mamy pięknie rozlany lakier, tak jak widzicie, który się szkli syto, grubo, bo produkt, który nakładamy, jest to rzeczywiście charakterystyczny i ciekawy materiał, od wielu lat stosowany. Charakteryzuje się on, a tak w zbliżeniu, podobnie jak farba chlorokauczukowa, czyli że jest po prostu elastyczny i miękki. Na chwilę obecną nie zaprezentuję Wam, bo produkt został świeżo rozlany, także dopiero po wyschnięciu docelowym na aucie zaprezentuję Wam jego fajne właściwości. No ale prezentując już świeżo po lakierowaniu wszystkie podzespoły, wszystkie elementy, możemy stwierdzić, że prace antykorozyjne przy zawieszeniu mamy, jeśli chodzi o zabezpieczenie, o lakierowanie, zakończone. Oczywiście na końcu jeszcze zostaną wpylone i woski w profile zamknięte. I oczywiście po montażu wszystkiego rozlany będzie wosk na całości, by nadać już takiej pełnej hydrofobości tym elementom. Ważną kwestią jest to, co mogliście zauważyć na wcześniejszych ujęciach, oklejanie każdego detalu. Śrubki, śrubeczki, gwinciki, przylgnie montażowe to są rzeczy, które są nielakierowane, to są rzeczy, które są zabezpieczone. One oczywiście tutaj pod tym kątem, jeśli chodzi o schludności i dbałości o każdy szczegół, a mianowicie dbałość o to, by przylgnie elementów składanych były czyste i nie mogły posiadać pod spodem tutaj żadnych materiałów, które by po prostu były miękkie i mogłyby powodować tak zwaną podkładkę teflonową, z czego tytułu po prostu samochód by sprawiał wrażenie, żeby się rozkręcał podczas kolejnych kilometrów przejechanych.
Z tego względu, że materiał w tych elementach i połączeniach, które tutaj by były, no po prostu by się wycierał, a zwoje, tarcie na zwojach, na gwintach śrub mocujących by było mniejsze, można by było je jeszcze bardziej dociągnąć. Dlatego to są takie szczegóły i detale, o których my oczywiście wiemy, dbamy i przypominamy, ale często zapominane i takie dziwne sytuacje później, że auto po usługach tego typu się rozkręca. No rozkręca się, bo właśnie o takie detale też trzeba dbać. Słuchajcie, pięknie to wygląda, szkli się lakier elegancko. My tak naprawdę czekamy, aż produkt sobie wyschnie. Jak sobie doschnie, to wtedy zabieramy się za montaż, rozklejanie i montaż oczywiście wszelkich podzespołów, które były ściągnięte tutaj do, w celu nakładania tych produktów, oczyszczania, piaskowania i tak dalej, i tak dalej. Także lecimy do kolejnego ujęcia. Etap zawieszenia i lakierowania w naszej kii mamy e, zakończone. Czas na powolutku montaż do kupy. No i drodzy mili Państwo, ubieramy powoli Forda, bo oczywiście elementy zawieszenia gotowe, powolutku wrzucamy zbiornik paliwa, wrzucamy wlew paliwa, elementy elektroniki, kabli, przewodów są rozkładane już po tej płycie, za niedługo będzie wlatywała reszta podzespołów i elementów. E, oczywiście też na nadkolach, gdzieś w górnych częściach, w których dopatrzyliśmy się jeszcze punktów rdzewek, zabezpieczamy je podkładem epoksydowym po oczyszczeniu, bo to były takie miejsca, których nie dało się wypiaskować z racji tego, że zasłaniały nam drzwi. E, musieliśmy sobie też odciąć tą przerwę, nie chcieliśmy tego obrabiać tak naprawdę podczas całości płyty podłogowej, bo ten skrawek materiału no mógłby po prostu zbyt dużo nam skomplikować, jeśli chodzi o logistykę i czas od, od piaskowania do podkładowania, a więc zostało to wykonane indywidualnie osobno. E, oczywiście, tak jak e, wspomniałem, półosie wróciły na swoje miejsce. E, powolutku już e, zaczynamy składać elementy, m, które zostały ściągane z tego samochodu, e, gdzieś wlatują osłony termiczne. Oczywiście te osłony termiczne swoim wizerunkiem e, są jakie są, nie są one nowe, e, wracają oczywiście po pełnej e, przez nas doraźnej regeneracji e, miejsc i punktów mocujących. E, no a elementy zawieszenia, bo one również już powolutku się uzbrajają, są e, przygotowywane. E, chłopaki mm, przygotowują się, tylne, przednie zawieszenie, wkładają maglownice, e, rozklejone wszelkie detale, wszelkie punkty. E, oczywiście wszystko zostanie złożone na kleju w miejscach, w których ma być e, smar ceramiczny, by mm, zabezpieczyć oczywiście przed korozją e, w tulejach metalowo-gumowych. Zostaną one pokryte i zabezpieczone te miejsca. E, wózek, tak jak tutaj widzicie, e, gdzieś musiałbym pewnie wziąć lampę i Wam to przedstawić, ale może to zrobię na ujęciach, gdy sam będzie już to na elementach auta zamontowane. Woski są również porozlewane w profilach zamkniętych w tych elementach zawieszenia. Gumy, gumeczki, to wszystko, słuchajcie, jest czyste, niezabrudzone. Tutaj nie ma chałtury. Piasty czy elementy pod mocowania sworzni, Czy od szklanki, od amortyzatora, czy to punkty styku, o których Wam przedstawiałem na wcześniejszych ujęciach. To wszystko mamy zachowane, jeśli chodzi o schludność, jeśli chodzi o dbałość o te szczegóły, by nie wykonać w żadnych miejscach, żadnych punktach podkładek teflonowych, które mogłyby spowodować, że to auto po prostu fizycznie będzie się po jakimś czasie rozkręcać. To są tylne zwrotnice, tam są przednie zwrotnice, mamy to na gotowo, lecimy, montujemy, widzimy się już z Fordem ubranym w te podzespoły. No i będą mili Państwo, zobaczcie sami, trwają prace przy Fordzie, trwają prace uzbrajania. Mamy już przednie zawieszenie wrzucone na swoje miejsce. Ja w ogóle Wam pokażę bardzo dokładnie, jak już będziemy mieli większość rzeczy pomontowanych, żeby było co przedstawić, jak wygląda już stan składanego podwozia Forda, bo wszelkie elementy, elektronika, kable rozkładamy tutaj na swoje miejsca. Ta konserwacja polimerowa w tych nadkolach naprawdę fajnie wygląda. Lakierowane elementy zawieszenia plus nowe elementy. Tutaj również też fajnie będzie ten obraz się przedstawiał, gdy już będę mógł podnieść ten samochód do góry i przedstawić go. Oczywiście nie wszystkie podzespoły są nowe, osłony termiczne regenerujemy, układ wydechowy raczej już prędzej w przyszłości mu do wymiany niż do jego ratowania, ale mnóstwo rzeczy, które można było zregenerować i można było obrobić, jest w tym aucie przygotowane i zrobione. Powoli też znika tylny pas, który został obrobiony, razem z hakiem, który został wylakierowany, rozebrany. Profile zamknięte, które od środka pięknie zostały wylakierowane. Wszystko składane na tam, gdzie trzeba smar ceramiczny, tam, gdzie trzeba to kleje. Składane elementy, które były roznitowywane, elementy ślizgów. Powolutku ten wizerunek nam zniknie, jeśli chodzi o tylny zderzak, bo będziemy chcieli go już wrzucić na swoje miejsce. Ale tutaj, jeśli chodzi o wtrącenie paru słów na temat etapu, w którym jesteśmy, no to tak naprawdę jest powrzucany cały zawias, skręcony dyferek, wał, zbiornik paliwa, elektronika, kable. E, oczywiście to jeszcze wszystko jest e, czynności, które mamy przed nami, a dbanie i zadbanie o niektóre detale, e, śrubki, gwinciki, śrubeczki. Tutaj będziemy jeszcze sobie chcieli mm, podopieszczać ten wizerunek e, i dopiero wtedy w pełnej krasie zaprezentuję, jak e, będziemy już na tym etapie, że e, jest fajnie się czym chwalić i już ten efekt końcowy z tymi detalami będzie takim naprawdę wow. W porównaniem oczywiście do tego, co było przed. A przebitkami będziemy właśnie mm, podkreślać to, że to, co wyglądało na zwłoki, można zrobić naprawdę na lale. Lecimy do kolejnego ujęcia. No i będę, mili Państwo, zobaczcie sami, mamy już Forda uzbrojonego, uzbrojonego w zawieszenie tylne, zmontowane na nowych podzespołach. Oczywiście tutaj mowa o wahaczach, które były zapieczone, były zatarte, wymienione, wymienione śruby. Teraz bez problemu ustawimy geometrię w tym aucie, no i obsługa tego samochodu nie będzie sprawiała przykrości. Całość płyty podłogowej mamy już wykonaną i złożoną. Wszelkie elementy, nie, za, nie zapomnieliśmy oczywiście o szczegółach, o elementach mocujących, przewody od ręcznego, czy to o innych rzeczach, które powinny też również być zabezpieczone. Mamy też pokryty na końcu bezbarwny wosk na wszystkie lakierowane części by nadać takiej pełnej hydrofobości. Zmieniliśmy dodatkowo na nowe stabilizatory z przodu, bo jednak już stan ich i gumy były tak popękane, że nie było sensu tego montować. Wróciły oczywiście elementy przewodów, jeśli chodzi o paliwowkę, elementy układu hamulcowego. No, uratowaliśmy i pod, podrobiliśmy, można to tak nazwać, elementy osłon termicznych. Te osłony termiczne no, w punktach mocujących po prostu są wytarte i skorodowane. Dorobiliśmy z takich samych aluminiowych osłon, tylko z recyklingu podkładki, by to zamontować. Mamy też tak naprawdę rozłożone już wszelkie detale na płycie. Została nam kwestia montażu nakładek progowych, ale musimy wtedy wykonać jeszcze obróbkę pod punktami podparcia. Jedziemy też samochodem na, na kanały zewnętrzne, gdzie pod pełnym obciążeniem, gdy w takim naturalnym położeniu już będą swoje części, części wahaczy i części podzespołów, dokręcić wszystkie tuleje pływające, by to miało i miało możliwość pracy w tym swoim naturalnym położeniu i tam i w tym miejscu zostało skręcone. Zostały nam jeszcze do montażu dekory zewnętrzne, ale to już tak naprawdę kosmetyka. Cały wizerunek i cała tak naprawdę praca, która została wykonana, jest przed Wami. Także można powiedzieć, żegnamy się powolutku z wizerunkiem tego podwozia. Ogrom prac, który był włożony, tak jak widzieliście, no to jednak jest, trzeba liczyć około piętnaście dni roboczych na taką usługę, by to na spokojnie wszystko rozebrać, wypiaskować, wylakierować i pomontować. Oczywiście nie połowicznie, tylko wszystko, łącznie z elementami blach mocujących, łącznie z każdym detalem na tej płycie, który jest konieczny do obróbki. No, poza układem wydechowym, bo jemu jeszcze zostawimy trochę żywota, e, ale później już docelowo raczej, raczej trzeba się zamyśleć nad wymianem tego elementu e, niż jego ratowaniem. No, tak to wygląda na chwilę obecną, słuchajcie. Mamy wszystko zamontowane, mamy wszystko zmontowane, możemy się już żegnać. E, czysto, schludnie, tak jak w Drim Car powinno to wyglądać. Na końcu jeszcze parę słów na temat kosztów, na temat cen. Jak już będziemy autem po, z, po, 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 po ustawieniu geometrii, bo musimy jeszcze jechać na geometrię, wykonamy geometrię i dopiero wtedy będziemy mogli na końcu jeszcze zrobić małe podsumowanie. No i bęk, drodzy mili Państwo, jesteśmy z Fordem na zewnętrznym. Słuchajcie, auto oczywiście wymyte, przygotowane do odbioru dla klienta. Samochód jest wyczyszczony, wszystko jest złożone, e, skręcone i zadbany o każdy szczegół. Słuchajcie, oczywiście ważną kwestią, jaką trzeba było wykonać tak naprawdę e, Po takiej usłudze to było odbycie wizyty na Okręgowej Stacji Kontroli Pojazdów, przechodząc przez linię diagnostyczną, no i wykonując oczywiście pełną geometrię. Tą geometrię również dla naszego Forda wykonaliśmy, co otrzymuje klient na dokumentacji. Dokumentacja stwierdzająca fakt, że dokładnie ten pojazd o tym numerze rejestracyjnym wtedy i wtedy został mm, przebadany, została wykonana, wykonane pomiary bieżące, pomiary sumaryczne, które świadczą o tym, że ta zbieżność jest w normach, jest ustawiona i auto może poruszać się bezpiecznie. Tę dokumentację oczywiście klient otrzymuje od nas, jak i gwarancję na piśmie. No i teraz koszty. Koszty, słuchajcie, dla tego modelu auta, wykonując to w ten sposób, gdzie demontujemy tylne zawieszenie, przednie zawieszenie, wykonując to w tym wariancie miksu polimery kauczuk, choć można też wybrać polimery na całości, to są koszty zaczynające się od dwudziestu jeden tysięcy złotych na dzień dzisiejszy. I trzeba brać pod uwagę, że często też te koszty mogą być rozbieżne z racji tego, że wycinanie śrub z elementów tulei metalowo-gumowych, bo tak są spuchnięte i tak są skorodowane, to jest etap, który nie należy do e, najprzyjemniejszych i jednak jest czasochłonny. E, oprócz tego oczywiście zamawiamy nowe części, wymieniamy wahacze tylne, nowe śruby mimośrodowe. E, jest tej pracy dosyć sporo, robiąc to kompleksowo, czyli i tylne zawieszenie, i przednie. Możecie wybrać zawsze opcję tylko z tylnym zawieszeniem, bez przodu i wtedy już koszty redukujemy praktycznie do czternastu do piętnastu tysięcy złotych, w zależności od tego, czy wybierzecie sam kauczuk, czy miks kauczuk z polimerami. To jest taki, taka odpowiedź na temat cen, jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla tego modelu. A ja serdecznie Wam dziękuję za uwagę, no i zapraszam do kolejnych wideo raportów, a mamy tego dosyć sporo. Na razie.